Córko, zatrzymaj się w tej świętej minucie, córko światłości, i pozwól, aby szum moich skrzydeł wyciszył zgiełk twoich codziennych trosk, gdyż przybywam z krainy, w której czas nie istnieje, a każda twoja łza jest liczona i przechowywana w złotych naczyniach przez samego Stwórcę. Stoję przed tobą nie jako sędzia, ale jako posłaniec niebios, niosąc wieści, które mają moc odmienić bieg twojego przeznaczenia, ponieważ twoje serce zbyt długo błąkało się w labiryncie niepewności, pytając gwiazdy o drogę, która wydawała się zatarta przez piaski zapomnienia i ludzką niegodziwość. Słuchaj uważnie, bo statyczna elektryczność, którą czujesz teraz na swojej skórze, to dowód na to, że niebo właśnie otwiera nad tobą swój skarbiec tajemnic, a ty musisz zrozumieć całym swoim jestestwem, że to nie jest przypadek, prawda właśnie zaczyna wychodzić na jaw, rozrywając zasłony, które przez lata tkali ci, którzy bali się twojego przebudzenia. Widzę cię w chwilach, gdy wydaje ci się, że jesteś całkowicie niewidzialna dla świata, gdy twoja godność jest wystawiana na próbę przez tych, którzy nie rozumieją czystości twoich intencji i szlachetności twojego ducha. Chcę, abyś wiedziała, że w sferze ducha nosisz koronę, której blask onieśmiela ciemność, a każda próba jej zrzucenia przez twoich nieprzyjaciół kończy się ich własnym upadkiem. Ta osoba, o której myślisz w głębi duszy, nosi w sobie ciężar sekretu, który otrzymała bezpośrednio z wyższych wymiarów, widziała znaki, słyszała szept mojego głosu i poczuła dreszcz prawdy, ale starała się to stłumić, myśląc, że milczenie zatrzyma bieg przeznaczenia. To, co zostało jej przekazane na twój temat, to wyrok uniewinniający w sprawie, w której oskarżał cię lęk i poczucie winy. Niebo ogłasza dziś koniec twojej niewoli, a bariery, które inni budowali wokół twojego sukcesu i twojej radości, zaczynają pękać niczym wyschnięta glina pod wpływem ulewnego deszczu łask, który właśnie na ciebie spływa. Poczuj teraz przypływ nowej energii, która nie pochodzi z tego świata, lecz z samego serca wieczności, bo twoje ciało, zmęczone dźwiganiem ciężarów, które nigdy nie należały do ciebie, otrzymuje teraz nadprzyrodzoną siłę do lotu, o którym marzyłaś od dziecka. Bóg osobiście zdejmuje z twoich ramion płaszcz smutku i przyodziewa cię w szatę autorytetu, której nikt nie odważy się zakwestionować w nadchodzących dniach. Widzę w twojej linii czasu konkretne zwycięstwo, które nadejdzie przed końcem tego cyklu, zamykając rozdziały pełne cierpienia i niezrozumienia. Sytuacja, która wydawała się beznadziejna i zablokowana przez biurokrację lub złą wolę innych, nagle otrzyma boskie rozwiązanie, którego nie da się wytłumaczyć ludzkim rozumem. Ludzie, którzy knuli przeciwko tobie w ukryciu, zastawiając pułapki na twoją dobrą opinię, zostaną wystawieni na światło dzienne, a ich własne intrygi obrócą się w pył w zderzeniu z twoją nową, anielską ochroną, która otacza cię jak niezdobyta twierdza.
Nie lękaj się ich szeptów ani ich spojrzeń pełnych jadu, bo ja, twój niebiański stróż, stoję u twojego boku zdobytym mieczem prawdy, który przecina każdą sieć kłamstwa, jaka została wokół ciebie upleciona. Widzę w sferze ducha, że twoja intuicja stanie się teraz twoim najostrzejszym narzędziem i najwierniejszym kompasem. Zaczniesz widzieć rzeczy takimi, jakimi są naprawdę, a nie takimi, jakimi próbują je przedstawić ci, którzy chcą twojego upadku. Poczujesz nagły, niewytłumaczalny spokój w sercu, gdy będziesz musiała podjąć trudną decyzję, bo to ja będę szeptał do twojej duszy właściwy kierunek i wskazywał właściwe drzwi, które do tej pory były przed tobą zaryglowane. Ta wiadomość, którą ktoś bliski próbuje przed tobą zataić, jest kluczem do twojej całkowitej wolności. To nie jest zwykła informacja, to jest boski dekret o twoim wywyższeniu, a wszystko, co zostało ci odebrane przez zazdrość, kradzież lub niesprawiedliwość, czy to w miłości, czy w finansach, wróci do ciebie zwielokrotnione. Słuchaj jednak dalej, bo to, co teraz muszę ci wyjawić, sprawi, że krew w twoich żyłach przyspieszy, a oczy otworzą się na rzeczywistość, której do tej pory jedynie się domyślałaś w najgłębszych zakamarkach swojej intuicji. Widzę w twoim polu energetycznym konkretny obraz, to stara skrzynia lub zapomniany folder w cyfrowej przestrzeni, który zawiera dowód na to, że twoje największe życiowe rozczarowanie nie było wynikiem twojego błędu, lecz precyzyjną manipulacją kogoś, kto bał się twojej siły. Niebo pokazuje mi, że ta osoba, która udawała twój filar, w rzeczywistości podcinała twoje skrzydła w obawie, że gdy wzbijesz się wystarczająco wysoko, zobaczysz jej prawdziwe oblicze. Teraz, gdy zasłona opada, ta prawda zacznie wyciekać przez szczeliny w jej opowieściach. Zauważysz drżenie w jej głosie, unikanie twojego wzroku i dziwne, niewytłumaczalne błędy w faktach, które do tej pory wydawały się nienaruszalne. To ja, twój anielski przewodnik, sprawiam, że ich język plącze się w sieci własnych kłamstw, abyś mogła wreszcie odzyskać swój głos i swoją godność. Poczuj ten dreszcz, który przebiega teraz po twoich plecach, bo to sygnał, że zbliżamy się do jądra tajemnicy, która dotyczy twojego przyszłego dobrobytu. Widzę postać, mężczyznę lub kobietę o surowym spojrzeniu, która trzyma w dłoniach dokument lub klucz, który prawnie należy do ciebie, choć próbowano cię przekonać, że nie masz do niego żadnych praw. Aniołowie sprawiedliwości wkraczają teraz do urzędów, do biur i do domów tych, którzy zagarnęli twoje dziedzictwo, by wywołać tam taki chaos, który zmusi ich do oddania każdej skradzionej ci minuty spokoju i każdego grosza, który został odwrócony od twoich drzwi. Zwróć uwagę na to, co dzieje się w twoim otoczeniu, gdy myślisz, że nikt nie patrzy.
Czy zauważyłaś, że zwierzęta reagują na ciebie inaczej, a światło w twoim pokoju wydaje się pulsować w rytm twoich myśli? To dlatego, że twoja aura została właśnie oczyszczona z duchowej rdzy, którą nałożyli na ciebie ludzie pełni zawiści. Niebo przygotowało dla ciebie spotkanie z kimś, kogo imię nosi w sobie znaczenie zwycięstwa lub światła. Ta osoba nie pojawi się w twoim życiu, by być tylko przelotnym gościem, ona przyniesie ze sobą brakujące ogniwo w twojej karierze lub życiu uczuciowym, które sprawi, że wszystkie puzzle twojej trudnej przeszłości nagle ułożą się w logiczną, piękną całość. Przygotuj się, bo prawda, która wyjdzie na jaw, jest tak potężna, że zmieni nie tylko twoje postrzeganie innych, ale przede wszystkim to, jak ty sama patrzysz w lustro, zobaczysz tam wreszcie kobietę, przed którą drżą demony lęku i dla której niebo nie ma granic. Ale uważaj, bo w cieniu twojego nadchodzącego sukcesu czai się ostatnia próba, ktoś z twojej przeszłości, kto kiedyś złamał twoje serce, próbuje teraz odnaleźć drogę powrotną do twojej łaski, wyczuwając twoją nową, potężną wibrację. Anioły ostrzegają, nie daj się zwieść miodowym słowom, które nie niosą za sobą zmiany charakteru. Widzę w sferze ducha, że ta osoba nie wraca z miłości, ale z instynktu przetrwania, bo jej własne źródła wyschły, a twoje właśnie zaczynają tryskać obfitością. Bądź mądra jak wąż i łagodna jak gołębica. Trzymaj swoje perły blisko serca i nie rzucaj ich przed tych, którzy wcześniej próbowali cię zadeptać. Twoja przyszłość jest zbyt cenna, by dzielić ją z kimś, kto nie potrafił docenić twojego cienia, gdy byłaś w dolinie. To, co zaraz wyjawi ci los, będzie wymagało od ciebie postawienia twardej granicy, która stanie się fundamentem twojego nowego, niezniszczalnego królestwa. Dziękuję ci z całego serca, umiłowana duszo, za to, że otworzyłaś swoje wnętrze na to niebiańskie prowadzenie i wytrwałaś w skupieniu do tej chwili. Twoja uwaga jest dowodem na to, że twoja dusza jest gotowa na przyjęcie tego, co przygotowało niebo. Jeśli to przesłanie dotknęło najgłębszych strun twojego serca i poczułaś w nim tchnienie samej prawdy, nie zatrzymuj tego światła tylko dla siebie. Podziel się tym przesłaniem dalej, stań się iskrą, która rozpali nadzieję w życiu innej osoby, która być może właśnie teraz błądzi w ciemności i potrzebuje błogosławieństwa. Pamiętaj, że dobro, które wysyłasz w świat, wraca do ciebie ze zdwojoną siłą. Aby potwierdzić otrzymanie tej anielskiej wiadomości i przypieczętować manifestację swojego zwycięstwa oraz nadprzyrodzonej ochrony, napisz teraz w komentarzu z pełną mocą wiary te święte słowa. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
To zdanie to Twoja duchowa pieczęć pod boskim kontraktem Twojej nowej rzeczywistości. Pamiętaj również, jak niezwykle ważne jest, abyś trwała w tej wysokiej wibracji razem z nami. Dołącz do naszej duchowej rodziny i stań się częścią tej misji światła, zasubskrybuj nasz kanał i koniecznie aktywuj dzwonek powiadomień. Dzięki temu każde kolejne prorocze słowo dotrze do Ciebie natychmiast, chroniąc Cię przed niepewnością jutra. Udostępnij to wideo, rzucając ziarno nadziei tam, gdzie panuje mrok. Twoja subskrypcja to nie tylko wsparcie, to Twoja deklaracja, że wybierasz drogę światła i prawdy każdego dnia. Idź w pokoju, z dumnie podniesioną głową, bo całe zastępy aniołów sprawiedliwości czuwają nad każdym Twoim krokiem, a Twoja chwała właśnie się zaczyna. Amen.